W piłce nożnej najważniejsza jest powtarzalność, jak do tej pory wszystkie mecze wygrane. Kiedy my pracowaliśmy na gumach, inni nawet jeszcze nie zaczęli treningów, teraz w lidze oddaję. Na ten sezon zmontowaliśmy sobie niesamowitą ekipę Polaczków w holenderskiej lidze amatorskiej. Co sobotę wrzucamy kogoś na karuzelę. W lidze trzydzieści dwie bramki strzelone, dwie stracone. W pucharze zostało pięćdziesiąt dziewięć drużyn w regionie. Przecież jak my się rozpędzimy, wspierani przez kilku Holendrów z ich futbolem totalnym, to tego walca już nikt nie zatrzyma. Kacper w formie, łapie wszystko, na przedpolu pewny, a przede wszystkim można z nim pograć nogami. Treningi ciekawe, nogi poukładane, chęci ogromne i mimo to, że powinniśmy grać w oldboyach, nie przeszkadza nam, że musimy się ścigać z dwudziestolatkami. Oczywiście nikt z nas nie jest Cristiano Ronaldo, ale po to właśnie mamy trenera, który potrafi wytłumaczyć, a przede wszystkim pokazać. Na obczyźnie zmontowaliśmy sobie niesamowitą ekipkę, która każdego dnia ma radość z futbolu. Piłka ma dawać uśmiech i nam daje.